Cześć, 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 z tej strony Maja W. Jestem w Horse and Pony i oglądam kaski i lonże, bo ja potrzebuję takiego czarnego kasku, ale z takim meszkiem.
A No wcześniej się zamawia.
I ten jest, ale taki delikatny ma meszek.
Ja jestem technikiem. Znaczy powiem tak, ja tak, ja pracuję w żywieniu bydła.
I ten mi się strasznie podoba.
Dlatego też kojarzę fermę bydła.
I pokażę wam, co znalazłam.
No, tak, dlatego wasze rejony tam też jeździłam dużo, mam tam gdzieś Czartowo, czy tam.
O, to jest jakiś chyba... Tam są jeszcze ładne, ale ten jest taki uniwersalny, nie?
To tak jest najbardziej tam no.
I kantarki, zobaczcie.
Tak. Dlatego kojarzę właśnie te, te rejony.
E, co, jedyne co są z kolekcji walentynkowej.
Więc mówię, ja bardzo dużo po studiach, zanim jeszcze miałam pracę w zawodzie, to ja normalnie od poniedziałku do soboty w stajni pracowałam.
Ten kantarek. I tu są w panterkę. Widzicie? Widzicie to? Ten jest e, żółto-zielony, ale tutaj na kamerze widać tak bardziej bladszy.
To jeszcze później tylko wieczory, i powiem tak, to jest fajne z dzieciakami, bardzo fajna praca i uważam, wdzięczna, jak na pewno nigdy nie mi.
I tutaj są na jakąś miniaturkę. Spójrzcie, jakie to jest maleńkie. A jeszcze tutaj z tyłu jest takie maleńkie, maciupeńkie.
Ale mówię, jak ja u sobie, to by było u siebie. A jeszcze jak tak patrzę teraz, nawet tu jak teraz moi znajomi, którzy gdzieś tam mówią, to kiedyś to było takie wyzyskiwanie tych instruktorów na pieniądze.
To jest dla, ma dla Marsza jak e, owika. <laughs> Bo takie małe.
Teraz zupełnie to jest coś innego.
E, tutaj ten Eskadron.
No nie wiem, sześć dych płacimy, nie? No to, i ta, to, to dobra. To i tak dobra. No.
Szukam tej fioletowej kolekcji z Eskadrona.
Tylko dla nas sto złotych. No, no tak, bo benzyna, nie?
Mm, ale przecież nie podejdę i nie powiem: dzień dobry, szukam tej kolekcji z Eskadrona, tej fioletowej.
Właśnie, benzyna. Zawsze pytam to, bo ona już jest zmęczona, głodna, ona to dobra, to ma na nuggetsy, kupię nuggetsy piętnaście złotych.
Na pewno znacie. W sumie pewnie może znają, ale...
No i to
I kupiłam sobie tą koszulkę.
czasy, co no,
Tą koszulkę sobie kupiłam taką na długi rękaw, bo na krótki mi jest niepotrzebne, bo mam już dużo na krótki. Sobie kupiłam taką na długi i ją wam pokażę na spokojnie. Już ten w domu. Albo w aucie. Czapki się trzymają z Eculine'a. Szukam czegoś z Eskadrona.
Zawsze wiedziała.
Frak. Piękny, piękny frak. Cena. Rękawiczki są piękne. I ten czaprak jest piękny, ale nie ma tego paska, a mnie ten pasek interesuje. I też taki piękny czaprak. I tutaj sobie chyba można kolorki jakieś wybierać. Jakiś lamóweczek i tak dalej. Są piękne białe owijki z Szokemile. Tak samo tutaj. A ja szukałam teraz wszystkiego, co fioletowe.
I to mnie przeraziło.
I dla mojego zastrusa by to było idealne. I tutaj są, yy, na tym regale znajdziesz przeceny. Mm, minus trzydzieści procent. Fajne ciuszki. Yy, to nie jest liliowe. Tak tylko na kamerze widać, to jest beżowe. O. Yy, I tutaj jest fajne tego, takie bryczesy. Już nie będę wykładała, bo słabo je było widać. I jeszcze spodobała mi się taka granatowa koszulka, ale stwierdziłam, że wezmę tamtą, tą, ten, yy, tą liliową, wiecie, kolekcję, bo liliowy to jest uniwersalna kolekcja i ona może już nie powrócić, a granat to jest praktycznie wszędzie. Yy, a to jest naprawdę piękna kolekcja. I teraz lecimy tutaj. I czaprak piękny z Maties. I taki piękny granatowy z cyrkoniami, widzicie jego?
No. I kantarek z futerkiem, ale to futerko jest trochę bardziej takie szorstkie.
Co jest nie?
Yy, o, taki piękny liliowy czaprak i oliwka goma dla Lilki. Ale ja postanowiłam, że go nie kupię. Yy, ja szukam takiej koszulki, tylko w moim rozmiarze i żeby była biała. Yy, I żeby była bez guzików, ale żeby była z takim czymś, żeby to wystawało spod fraka. Yy, no. Bo mnie nie interesuje taki, takie coś, bo to w ogóle spod fraka nie wystaje, nie? A ja bym chciała mieć takie na zewnątrz, wiecie. I żeby była biała i żeby była z zamkiem, jak tutaj, a nie z na guziczki. Ale chyba takiej nie znajdę. I, i tutaj piękne beżowe bryczesy. Tutaj ym, te. Spójrzcie na to ogólnie. Ym, granatowe. I tutaj cała inna kolekcja bryczesów. Są czarne, ale ja czarnych nie szukam. Yy, szukam białe. Takie jak te. Takie bryczesy szukam. Yy, I tutaj jeszcze jest piękny frak, który zamierzam sobie kupić. Spójrz na niego. Poczekajcie.
Główna trasa Konin Bydgoszcz.
Mm. Powieszę go może tutaj, żebyście go zobaczyli. On ma tu piękny napis Cavaliero, ale bardziej z Chocomilo szukam fraka. Yy, I tu ma kieszenie. I jest na guziczki takie piękne, bo jak są guziczki ozdobne, to jeszcze mogą być według mnie. No i to jest to. Tylko w sumie to by było bez sensu, bo gdybym miała taki wystający, to to by wystawało jeszcze na to. I to by trochę głupio wyglądało, ale każdy frak ma coś takiego prawie, że. Więc no ten. Biegnę z frakiem. Zakosimy frak. Nie no, żartuję.
Sobie zobaczyć, czy wam
Przecież każdy by zauważył, że nic takiego pięknego fraka nie ma. On jest taki granatowy, ale ja wolę czarne. Więc się z nim rozstaję. Takie mini bryczesy. Spójrzcie, jakie to jest malutkie. Maciupeńkie na jakiegoś małego dzidziusia. Ogólnie ja mam tą koszulkę z Cavaliero, nie? To teraz patrzcie, co znalazłam. Ojej. Prosta misja. Załóż koszulkę o wieszak.
Zapalony wędkarz, mówię, tu to raczej.
I do tej koszulki, słuchajcie, jest taka bluza. I pewnie nie będę miała, bo ja szukam czegoś liliowego i oto jest liliowa kolekcja. Zaraz ją wam pokażę. Wszystkie liliowe rzeczy w tym sklepie. Liliowe albo fioletowe, no. To tak, to, nie?
Okej.
Później fioletowe jest yy, ta koszulka, ale w niej nie ma mojego rozmiaru, dlatego jak nie kupuję. Jakby był mój rozmiar, to bym oczywiście miała ją już w domku.
To dużo ludzi, nie?
Oczywiście ten frak, ten fioletowy, już go nie będę wyciągała. Yy, liliowy czaprak. O.
Ale jest bez tych pasków, dlatego też go nie mam. Taka koszulka, spójrzcie sobie na nią. Ona ma y, takie trzy główki, czyli wiadomo, że E Q-line. Y, I ci, którzy mnie znają i oglądają od początku, to wiadomo, że to jest Marcin z bananowym kolegą, ale ja mu teraz kupuję wszystko pod fiolet, żeby było gdzieś w takim odcieniu, o.
Wiadomo, duża działka już zagospodarowana.
Yy, I może jeszcze takie coś fioletowe z diamencikami. I tam jest też fioletowe, widzicie? Yy, nie mogę powiększyć, coś mi się zacięło. Coś mi się zacięło. Fioletowe jest też taka skrzynka, nie? I ona ma w środku... A nie, nie dam rady otworzyć.
I to...
To jest jeszcze liliowe i ta koszulka.
Tak, bo my to tylko żeśmy tym specjalnym takim preparatem, żeby grzyb nie wchodził, bo to przy lesie, nie?
I teraz idziemy po derkę. Derka jest taka.
No i jest zrobione.
O.
Elegancko, już jest spokój
Przepiękna i fioletowe liliowe owijki.
Truchna, bo my tu byśmy godzinę siedziały, a państwo zamykają.
I ten czaprak.
Zamykają.
I takie ląże.
Ja takie
I to jest Carlos i konie.
Do widzenia.
Teraz już się z wami żegnam.